Czy z połączenia tak skrajnie różnych produkcji jak Dark Souls i Uncharted może wyjść coś dobrego? Jeśli chcesz poznać moją pełną opinię na temat najnowszego dzieła Respawn Entertainment, czyli Star Wars Jedi: Upadły Zakon, zostań do końca odcinka. Miłego oglądania! Kto z nas nigdy w życiu nie chciał zostać rycerzem Jedi? Pewnie właśnie dlatego oczekiwania co do gier z tego uniwersum są tak wysokie. Ja powiem szczerze, że po obejrzeniu trailerów Gwiezdnych Wojen Jedi: Upadły Zakon byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego tytułu. Czy po przejściu całej gry i spędzeniu z nią kilkunastu godzin moje zdanie się zmieniło? To, co już od pierwszych sekund z tą grą rzuca się nam w oczy, a raczej w uszy, jest muzyka. Oczywiście ścieżka dźwiękowa nawiązuje do sagi Gwiezdnych Wojen, także te brzmienia są nam już znane, ale naprawdę każdemu fanowi Gwiezdnych Wojen zakręci się łezka wokół. Zresztą posłuchajcie sami.
Słuchaj, nie chcę ci psuć rytmu pracy, ale szef chce nas.
Tak, dobrze słyszycie, gra posiada pełny polski dubbing i moim zdaniem ten dubbing stoi na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Oczywiście wszystkich purystów Gwiezdnych Wojen zachęcam do tego, żeby grać z angielskim dubbingiem, a z polskimi napisami. Jak słyszycie, pozostałe dźwięki też stoją naprawdę na najwyższym poziomie. Ogólnie udźwiękowienie tej gry od muzyki przez dźwięk miecza świetlnego, przez dźwięki otoczenia, dzikiej fauny, wszystko stoi na najwyższym poziomie i mega buduje klimat. Tak, wiem, to nie jest Tatooine, ale jakoś tak mi się skojarzyło. Takich smaczków w tej grze jest całe mnóstwo i naprawdę na każdym kroku każdy fan Gwiezdnych Wojen znajdzie coś dla siebie. Od lądowania statku, który wygląda przespektakularnie na każdej planecie, po wspomniane już dźwięki, widoki, księżyce, planety i cały ten klimat uniwersum Gwiezdnych Wojen, który dosłownie wylewa się z tej produkcji na każdym kroku. Myślę, że w tym momencie warto wspomnieć o warstwie graficznej tej produkcji, która stoi na przyzwoitym poziomie. Na pewno nie jest to jedna z najlepiej wyglądających gier dostępnych obecnie na rynku, ale naprawdę jest przyzwoicie. Ja grę ogrywałem na konsoli Sony PlayStation 4 Pro i to, na co muszę zwrócić uwagę, to jest nie do końca stabilny framerate tej produkcji. Od czasu do czasu zdarzały się spadki płynności animacji, co na szczęście nie wpłynęło jakoś negatywnie na odbiór całej produkcji. Wróćmy jednak do gameplayu, bo ten jest najważniejszy oczywiście w grach wideo. Tak jak wspomniałem, jest to dość egzotyczne połączenie Uncharted i Dark Souls. Jeśli kilka miesięcy temu ktoś by mi powiedział o możliwości takiego połączenia, to pewnie bym go wyśmiał, a jednak dostajemy właśnie to. Z Dark Souls dostaliśmy całą walkę, system checkpointów i to, jak zachowują się przeciwnicy. No i tak jak w Dark Soulsach, zamiast ognisk mamy miejsca medytacji, gdzie po uzupełnieniu zdrowia na całej mapie odradzają się przeciwnicy. W momencie naszej śmierci Przeciwnik, który nas pokonał, odbiera nam całe doświadczenie, którego do tej pory nie wydaliśmy, w związku z tym musimy tam wrócić i je od niego odzyskać. Dokładnie tak samo jak w Dark Soulsach. Jeśli chodzi o poziom trudności, bo tutaj się pewnie nasuwa pytanie, jeśli Dark Souls to na pewno jest bardzo trudno, na szczęście nie i twórcy udostępnili nam 4 poziomy trudności i na fabularnym czy na tym drugim poziomie trudności bez problemu każdy z Was sobie poradzi. Od wyższych poziomów trudności zaczyna się już ciężko, a na mistrzu Jedi naprawdę jest cholernie trudno, ale myślę, że warto się trochę pomęczyć, bo satysfakcja z zabicia bossa czy nawet zwykłych przeciwników jest równie wielka, jak to było w Dark Souls. No a co z drugim składnikiem tego tytułu, czyli Uncharted? Co Star Wars Jedi Upadły Zakon czerpie z Uncharted? Ano wszystko co najlepsze. Od świetnie zaprojektowanych bohaterów i to wszystkich bohaterów, których spotykamy na naszej drodze, po świetnie prowadzoną kamerę. Naprawdę ujęcia kamery, to jak kamera podąża za naszym bohaterem, jest bardzo znane nam z serii Uncharted, ale świetnie buduje klimat, świetnie pokazuje otoczenie, całe planety i to wszystko, co spotykamy na naszej drodze. Także naprawdę rewelacja i wielki szacun dla twórców za to, jak kamera jest prowadzona w tej produkcji. Do tego świetna fabuła, która moim zdaniem jest jedną z lepszych fabuł, jaką dostaliśmy w grach o Gwiezdnych Wojnach, z super twistami, z wieloma momentami, kiedy zbieramy szczękę z podłogi i to w dosłownym tego słowa znaczeniu. Podczas całej podróży odwiedzimy kilka planet i te wszystkie planety bardzo różnią się, jeśli chodzi o wygląd, co jest kolejnym plusem tej produkcji, bo naprawdę nigdy nie jest nudno, nigdy nie jest to samo, nie powtarzamy w kółko tych samych lokacji. Lokacje są bardzo zróżnicowane, bardzo fajnie zaprojektowane, z różnymi przejściami, skrótami i miejscami do odblokowania, także kolejny plus dla produkcji Respawn Entertainment. Jeszcze kwestia długości gry, bo wiele osób mnie o to pyta, ile trwa gra, ile zajmie mi przejście tej gry, jeśli wydam te ponad 200 zł na najnowsze Star Warsy. Ja przeszedłem to w 15 godzin, ale myślę, że na trudniejszym poziomie trudności powinno zająć to około 20 godzin. Moim zdaniem to jest wystarczająca długość gry. Ja bardzo nie lubię oceniania gry przez pryzmat jej długości, bo naprawdę coś długiego może być gówniane, a coś krótkiego może być super ekstra. Także moim zdaniem tutaj długość jest w sam raz, nie ma nudy, nie ma dłużyzn, cały czas jest bardzo wartkie tempo akcji, cały czas chcemy grać, chcemy przechodzić, chcemy dowiedzieć się, co było dalej, jakie kolejne historie spotkają naszego bohatera. Jak widzicie, podczas rozgrywki spotkamy bardzo różnorodnych przeciwników, od przedstawicieli lokalnej fauny, przez szturmowców Imperium, po wielkich bossów, czy przeciwników, którzy również dysponują mocą. Kurczę, straszna laurka mi wychodzi z tej recenzji, ale naprawdę nie potrafię doszukać się żadnych poważnych błędów tej produkcji. Oczywiście zdarzają się jakieś błędy, jakieś bugi, ale to jest normalne w grach wideo i myślę, że nawet nie warto o tym wspominać. Zapomniałem również dodać o genialnych łamigłówkach, które spotkamy podczas tej gry, ogólnie o balansie walki, zwiedzania, eksploracji do łamigłówek.
Też jest bardzo dobre. Nigdy nie miałem poczucia, że teraz chciałbym walczyć albo że w tym momencie za dużo walczyłem i chciałbym trochę odpocząć. Także jeżeli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, to koniecznie zagrajcie w Star Wars Jedi Upadły Zakon, a jeżeli nie jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, to również koniecznie zagrajcie w ten tytuł. Naprawdę warto, ja z czystym sumieniem polecam. Jeśli miałbym tej grze wystawić punktową ocenę, to pewnie byłoby to 9 na 10, no bo do dziesiątki czegoś tam jeszcze zabrakło i na to zawsze będę czekał. Jeżeli ten film Ci się podobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, no i niech moc będzie z Tobą.